Zobaczcie. Tak wygląda po ulewie deszczu. Zobaczcie, jak to dawało. Film nagrałem akurat, jak chmura przeszła. Zobaczcie, ile tu wody teraz stoi. Widzicie? Zobaczcie. Zdążyłem się schować? Zobaczcie, ile tu wody. To jest po ulewie deszczu. Niedawno co przeszła chmura gradowa. A w sumie nie zniszczyło nic, ale troszeczkę narobiło bałaganu. Podlało trochę, ile tu wody. Teraz tu nie wejdzie na ogród, bo jest grząsko się porobiło. No, podlało troszeczkę, podlało. Świeższe powietrze się zrobiło. Ale dzisiaj to nie jedna chmura będzie, bo tych chmur będzie parę. Jedna przeszła, a będzie zaraz druga. Dobrze, że ta folia mocna na tym tunelu, bo dziur narobiło pełno. A to tylko widzieliście, jak to wszystko odskakiwało. To zaraz to woda wsiąknie, bo to ej moment, jeszcze z godzinę i nie będzie tej wody wcale. To taki to właśnie teren jest. O, zobaczcie, ile tu wody. Jak to dawało. O. Woda normalnie stoi. Tutaj już powsiąkało. Widzicie? No już trawa będzie rosła. Widzieliście, jak dawało z tych rur? Woda się nie mieściła. O, zobaczcie, jak tu nawaliło wody. <laughs> No, ale tunel trzeba przewietrzyć. Niech sobie wszystko rośnie. Prawda? Chłodno jest na Wiercynie. Zamkniemy tunel. O, dzisiaj taka pogoda jest. Na tunel powinien być chłód, ciepło trochę, a dzisiaj nie jest tak w sumie strasznie tak. Ale zrobimy, troszeczkę przydusimy. Tam ma i ciepła sporo. To idziemy, kochani. Teraz będzie ładnie wszystko pięknie rosło. Prawda? Idziemy. Ulewę się zobaczyli. Nikt to tego nie nagrał, ale ja postarałem się właśnie nagrać tę ulewę. I udało mi się. To dobrze. Później wam puszczę właśnie, jak to się działo w Polsce, jak dawała ulewa. <laughs> Teraz sobie wyczyszczę te buty. Chodzę po tym błocie, po wodzie. Jeszcze, o, nogi brudne. Klapa, błoto, ciapa. Umyję sobie później. O, wszystko z dachu leci. Nieporobione jeszcze wszystko, ale to się z czasu zrobi. Wszystko się zrobi. No. Polało, nie powiem, teraz będzie ładnie wszystko rosło, podlane. Woda się nie mieściła w rynnach. Normalnie tak dawało, że szok. Jest tej ziemi. Postaram się, kochani, te rynny przedłużyć trochę dalej, żeby ta woda tak pod dom nie podchodziła. Ale pieski będą miały sporo wody teraz do picia, prawda, pieski? No. Już latają. No uspokójcie się. Co to jest? Są wolka? O, pełno wody. Ale to tutaj widać, że już tutaj tej wody nie ma. Wyszedłem sobie na ogród. W sumie nie wychodzę z domu, ale wyszedłem sobie na ogród. <laughs> Deszcz mnie złapał. No i o, zobaczcie, co tu jest. Pobojowisko. Ale tu na podwórku już wody nie ma.